Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Wam regenerację deski rozdzielczej. Jest to deska z Poloneza. Jak widzicie, jest w tragicznym stanie. Pękła mi tutaj ostatnio. Ona była tak tu podniesiona delikatnie. Uderzyłem ręką. Pękła całkiem. Tu jest już również pęknięcie. Tutaj również. Szukałem takich desek używanych. Niestety są niedostępne u mnie. A jak są gdzieś, to w bardzo dalekich odległościach. Także nie ma jak podjechać. Wysyłka nie wchodzi w grę, bo te deski są tak delikatne, że każde uderzenie powoduje, że może pęknąć. Więc jakbyście kiedyś chcieli kupić taką deskę, nawet używaną, to lepiej podjechać do kogoś, a nie bawić się w wysyłki, bo może dojść niestety uszkodzona. Co jeszcze wam mogę powiedzieć? To zauważyłem, że opalarką próbowałem to podgrzać. Jak macie tu gdzieś deskę jakoś podniesioną w polonezach, a tu zauważyłem, że w wielu polonezach w tym miejscu się jakoś podnosi, tak? Weźcie sobie opalarkę, póki wam jeszcze deska nie pękła. Grzejcie sobie ją ładnie tutaj opalarką i spróbujcie podociskać. Ona wtedy ładnie się robi elastyczna, miękka i się ładnie układa. Tak możecie przedłużyć po prostu albo uratować nawet życie tej deski bez jej regeneracji. No ja dopiero teraz zauważyłem, że jak to podgrzewam, to się fajnie wszystko dolega, układa, da się ją po prostu docisnąć. Ja podejrzewam, że jakbym to zrobił wcześniej, to deska po prostu by nie pękła. No tu niestety tutaj pękła bez żadnego uderzenia od słońca. No taki materiał. Także jeszcze nie wiem, czym te pęknięcia uzupełnić. Zobaczymy. Na początku to będę musiał to jakoś podkleić. Kupiłem specjalny klej tapicerski. Klej, wcześniej używałem kleju Bonaterm S. Jest to bardzo dobry klej. Teraz kupiłem troszkę lepszy, podobno lepszy w hurtowni tapicerskiej. Mocniejszy. Nazywa się Autocol. Tam parę złotych droższy, no. Pan w hurtowni mówi, że jest trochę lepszy niż ten Bonaterm S. Chociaż Bonaterm też jest wystarczający. Kleiłem pod sufitkę 2 lata temu w BMW i nic nie odpada. No ale Tu już są jakieś gorsze warunki moim zdaniem. Bardziej słońce operuje, więc kupiłem trochę lepszy klej, ma być mocniejszy. Zobaczymy. Także w pierwszej kolejności należy ten klej, tą tapicerkę tu podkleić, a później będziemy bawić się dalej. Co jeszcze zauważyłem, to w tych deskach po prostu tu jest blacha, to wszystko rdzewieje. I też może być powodowane tym, że dostanie się gdzieś rdza, ten klej już nie trzyma i to wszystko pęka. Tu sobie, słuchajcie, przykleimy taki kawałek, który mi odpadł. Jak kleić takim klejem, już wam pokazuję. To najlepiej pistolecikiem można, jak ktoś ma lakierniczy, kleić. Ja do tego celu użyję pędzla. Pistolet mam, ale nie chcę go brudzić. Smarujemy sobie dwie powierzchnie. Jak widzicie, na tej desce jest goła blacha, ale nie będę jej malował, bo to by musiało przeschnąć parę godzin. Nie jest skorodowana, więc słuchajcie, teraz to musi ten klej przeschnąć z 10-15 minut. Trzeba dać mu czasu, on się nie może kleić do palca. Dopiero po tym czasie, jak będzie już prawie suchy, przykleimy to do deski. Słuchajcie, deskę pokleiłem. Teraz to spróbuję te nierówności wszystkie szlifierką zeszlifować.
Wstępnie to wyszlifowałem. Przeszlifuję sobie tu jeszcze tą stronę. Dobra. Słuchajcie, spróbuję to wypełnić. Mam pistolet na klej. Mam taki czarny klej. Zobaczymy, czy to da się tym wypełnić. No i słuchajcie, bingo. Tym klejem ładnie się da to wszystko skleić. Jak widzicie. No tu jeszcze muszę poprawić tym klejem. Za mało trochę go dałem. No ale super, powiem wam. Ten klej wchodzi w tą szczelinę. Ładnie wypełnia. Zaraz sobie to poprawię. Wyszlifuję. Tu sobie dokleiłem gąbkę. Niech sobie trochę przeschnie. Poobcinam. No a tu jeszcze zostało to do zrobienia. Za chwilę pokażę wam, jak to robię tym klejem. Dobra, teraz wam pokażę, jak kleję tą stronę. Pistolet rozgrzany. Dobra. Niech to sobie przeschnie. Tutaj jeszcze wypełnimy. Na razie tak to wygląda.
Ja to zaraz, jak to dobrze zaschnie, przeszlifuję. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, ten klej można obciąć nożykiem. Można też na gorąco to śrubokrętem wyrównać. No jak to woli. Ja to wcześniej szlifierką szlifowałem. Teraz robię nożykiem, później na gorąco to jeszcze wyrównam. Pokażę wam, jak to zrobię już na gotowo. Tą piankę tak samo przeciąłem tak nożykiem, obciąłem. Tu jeszcze ją muszę dokleić, bo się nie przykleiłem. Obetnę z tej strony. I zobaczcie, teraz będzie już sklejone. Słuchajcie, deskę mam już prawie oklejoną. Niestety wcześniejszego materiału z oklejania tej deski nie mam. Telefon przestał mi nagrywać, nie zauważyłem tego, także zostało mi jeszcze tylko tyle do oklejenia. Słuchajcie, jak to oklejałem, już wam pokazuję. Pierwsze sobie klejem smarujemy plastik, następnie tą dermę, okleimy to dermą, smarujemy tę dermę. Odczekamy, aż będzie to półsuche, czyli musi być suche w dotyku, jak nie może się do palca kleić ten klej, i wtedy przykładamy. No i rozprowadzamy, no. Powiem wam tylko tyle, że do obijania desek nie nadaje się tak, to kupiłem, czy nie kupiłem, bo miałem kawałek takiej właśnie skóropodobnej dermy, skaju, czy jak tam nazywacie. To się nie nadaje, a wiecie dlaczego, już wam pokazuję. Klej, który zastosowałem, patrzcie, rozpuszcza górną warstwę tej skai. Widzicie tutaj różnicę? Ja tą tutaj już zerwałem to. Na szczęście da się to zerwać, tą wierzchnią warstwę, podgrzewając opalarką. No i wygląda to tak. Zostaje sam materiał taki. Ja to wziąłem, pomalowałem sprayem specjalnym. No i w miarę to ładnie wygląda. Także będę musiał to również tutaj jeszcze potem zerwać. No i pomaluję tą deskę. Słońce świeci, zbytnio nie widać. Tak jak mówię, musicie kupić ekoskórę, nie może być podkładu pod tym. Tutaj na tym skaju po prostu jest naklejana cieniuteńka warstwa folii takiej skóropodobnej i ona po prostu reaguje z klejem. To się nadaje tylko do tapicerowania mebli, tam gdzie nie ma kleju. Lub ewentualnie jak to kleić, to pistoletem, bo to w miejscach, gdzie więcej kleju poszło z pędzla, przesiąkło i rozpuściło tą górną warstwę folii, która znajduje się na tej dermie.
Dobra, ja się biorę za zakończenie tego klejenia. Zobaczcie za chwilę efekt końcowy. No i dobra, słuchajcie, deska została skończona. Wszystko obklejone. Wydaje mi się, że efekt jest bardzo fajny. Deskę po zerwaniu tej skai na wierzchu takiej delikatnej folii pomalowałem to, dobrałem kolor. Tak wygląda oryginalnie kolor. To jest mój dobrany, sam go dobierałem. Mieszałem dwie farby chlorokauczukowe, niebieską z brązową wymieszałem, no i wyszedł taki kolor praktycznie identyczny do oryginalnego koloru, jaki był na desce. Jak widzicie, praktycznie nie ma różnicy. No jestem zadowolony. Wydaje mi się, że jak na budżetową naprawę wyszło super. No tutaj ten pasek widać, przebija trochę. Tak w telefonie może to gorzej wygląda. Ja tu widzę, że przez ekran telefonu, jak to nagrywam, że jakieś plamy są. Tak naprawdę tych plam tutaj nie ma. Nie wiem, tak się światło odbija. No ale nieważne, no. Na pewno jest to zdecydowanie lepsze niż było wcześniej. Tu widzicie, dałem pod to, na to klejenie dałem taki pasek pod spód dermy, no przebija. Tutaj, gdzie kleiłem deskę w tym miejscu, nic nie dawałem. No i słuchajcie, no i wyszło, tutaj to było w tym miejscu. No i nie widać nic, prawda? Tutaj tak samo było, też nic nie widać. Także jak będziecie to kleić, jak nie trzeba, to lepiej nic nie dawać pod dermę, pod klej, bo wtedy to, jak widzicie, przebija. Jest po prostu wyżej troszkę i... No ale ogólnie wyszło moim zdaniem super. No dobra, także kończymy film. Pokażę wam jeszcze później na samym końcu, jak będzie zamontowana w aucie ta deska, jak wygląda. Zobaczymy, jak to będzie, jaki efekt końcowy. Wam pokażę jeszcze poloneza w środku, po zdjęciu deski. Ja to tu wszystko demontowałem, wszystko tu czyściłem. Słuchajcie, te wloty powietrza, to wszystko przez 20 parę lat nie było czyszczone, tam było pełno dziadostwa, pozabijane to wszystko. Niestety w Polonezie nie ma filtra kabinowego, aby się przydał. Dlatego będę kombinował, żeby coś tam na podszybiu jakiś filtr założyć na wlocie powietrza. No bo naprawdę szkoda zawalać. Wszystko jest wyczyszczone w środku, kanały wszystkie wyczyszczone, żeby to ponownie zawalić syfem. Powiem wam, że rozbieranie to jest na jeden dzień, żeby to wszystko ściągnąć. A bawię tak naprawdę z tym czyszczeniem, rozbieraniem, czyszczeniem i malowaniem już tydzień czasu. No ale jak to zrobię, będzie fajnie wyglądać. No i deskę założyłem. Tak to teraz wygląda.
Kolor jest troszkę delikatnie się różni odcieniem, ale naprawdę wygląda mega. Zdecydowanie lepsze to niż było wcześniej. Powiem wam, że bardzo mi się to podoba. Jestem zadowolony z wykonanej pracy. Polonez zaczyna coraz lepiej wyglądać. Dzisiaj będę jeszcze montował centralny zamek. Kupiłem sobie taki centralny zamek, taki pilocik, instrukcja. Także w kolejnym filmie zobaczycie montaż centralnego zamka do Poloneza. A tak na tym kończymy ten film. Zapraszam Was do oglądania moich kolejnych filmów. Cześć!